Jezus mówi: słudzy nieużyteczni jesteśmy, wykonaliśmy to, co do nas należało. Najdostojniejszy księże arcybiskupie Eugeniuszu, pasterzu Kościoła grecko-katolickiego, drodzy bracia w powołaniu kapłańskim, księdzem prałatem, dziekanem, proboszczem tej parafii i księdzem rektorem naszego przemyskiego seminarium na czele, drogi księże kapelanie, przedstawicielu Kościoła prawosławnego, drogie siostry zakonne, drodzy alumni, szanowni przedstawiciele władzy parlamentarnej, państwowej, samorządowej, z panem marszałkiem województwa podkarpackiego, z panem prezydentem miasta Przemyśla, z panią starostą na czele, drodzy żołnierze, drodzy strzelcy, drodzy harcerze, drodzy siostry i bracia zatroskani o naszą ojczyznę. Liturgia słowa przepisana na dzień dzisiejszy, na wtorek trzydziestego drugiego tygodnia w ciągu roku, przytacza nam niezwykłą przypowieść, która może budzić pewnego rodzaju zdziwienie, zaskoczenie, niedowierzanie. Ale trzeba ją interpretować w kontekście sytuacji istniejącej w tamtym rejonie świata, ale także i w tamtych czasach. Sługa, niewolnik w myśl zwyczajów i ówczesnego prawa, nie tylko prawa rzymskiego, miał przede wszystkim wykonywać prace, które zostały mu zlecone. Ale ciekawostką i faktem, który budzi nasze zdziwienie, jest to, że po wykonaniu tej pracy, kiedy wracał do domu swojego pana, jako sługa, jako niewolnik, nie odpoczywał. Miał za zadanie przygotować wieczerzę dla pana i dopiero potem zasiąść do odpoczynku. Może budzić to zdziwienie. Co prawda w Rzymie, w samym Rzymie był podobno taki zwyczaj, że kiedy oddawano cześć bożkowi pogańskiemu Saturnowi, na jeden dzień panowie zajmowali, zajmowali postawę sługi, obsługiwali swoich służących czy niewolników. Ale było to bardzo rzadkim zjawiskiem i raczej niestosowanym gdzie indziej. Sytuacja sługi i niewolnika nie była więc łatwa. To dlatego do dzisiejszego dnia słowo sługa, służący budzi pewnego rodzaju obawę, czy też niezrozumienie, czy unikamy, unikamy tego słowa być sługą, służącym. Chrystus, a za nim Kościół, inaczej interpretuje niż dzisiejszy świat słowo służba.
Święty Jan Paweł drugi, święty Jan Paweł, święty Paweł szósty w siedzibie Organizacji Narodów Zjednoczonych powiedział o sobie i o swoich braciach, o chrześcijanach. Pozwólcie nam służyć w tym, do czego jesteśmy powołani, w tym, co mamy najlepszego. Oczywiście dla nas wszystkich wzorem do naśladowania jest przede wszystkim Chrystus, który powiedział o sobie bardzo znamienne zdanie: Syn człowieczy nie przyszedł, aby mu służono, lecz aby służyć i życie swoje oddać na odkupienie dla wielu. Służył Ojcu, służył Bożemu planowi zbawienia, służył ludzkości. Służąc, zbawiał ludzi. Tym samym, tym samym naprawiał nieposłuszeństwo, którego dopuścili się pierwsi rodzice i którego dopuszcza się każdy człowiek, popełniając grzech lekki czy ciężki. Wolą Ojca, jak mówił Pan Jezus, jest to, abyśmy i my służyli. W Wieczerniku w niezwykłym kontekście powiedział Pan Jezus niezwykłe zdanie. Dałem wam przykład. Sługa nie jest większy od Pana. Pośród was jestem jako ten, który służy. A wypowiedział te słowa w niezwykłym kontekście, bo w pewnym momencie podczas wieczerzy wstał od stołu, przepasał się prześcieradłem i zaczął obmywać nogi swoim uczniom. Był więc to gest rewolucyjny, jak na owe czasy, a także i na czasy dzisiejsze. Syn Boży służył jako niewolnik. Trzeba powiedzieć w perspektywie ekonomii zbawienia, że sługa Jezus służy jako, jako ktoś, kto jest nam bliski nie tylko w czasie ziemskiego życia, ale także po swoim zmartwychwstaniu, ukazując się swoim apostołom, uczniom, ale także dając im niezwykłą władzę, ustanawiając Kościół Święty, ustanawiając sakramenty święte. Służy także po zmartwychwstaniu w tym czasie do paruzji. Te słowa o służbie, ideę służby podjęła w sposób szczególny Najświętsza Maria Panna, która podała najprostszą definicję dotyczącą jej życia. Oto ja, służebnica Pańska. I w ślad za tą deklaracją pobiegła, poszła z pośpiechem do swojej krewnej Elżbiety po to, aby służyć. I tam po raz kolejny, wyśpiewując hymn Magnificat, powiedziała: Bóg wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Służyła tam, jest przykładem służby, podobnie jak to, tym przykładem i tą ideą przejęli się apostołowie i uczniowie, zwłaszcza w odniesieniu do Słowa Bożego i do ludzi potrzebujących, nazywając się sługami Słowa, ale także podejmując posługę jako diakoni, obsługując, ob, obsługując stoły.
Życie chrześcijańskie jest więc pewnego rodzaju szczególną służbą. Służbą, która powinna wynikać ze spontaniczności, bez oglądania się na pochwały, nagrody, podziękowania. Ta służba jest czymś bardzo ważnym. Do takiej postawy zachęca nas właśnie zakończenie dzisiejszej perykopy ewangelicznej. Pan Jezus mówi, byśmy zajęli postawę służby wobec Boga i wobec drugiego człowieka, mówiąc, że jesteśmy sługami. Wykonaliśmy to, co powinniśmy wykonać. Drodzy siostry i bracia, i w tym kontekście popatrzmy na naszą ojczyznę, bo słowa te, słowa Chrystusa, w dzisiejszej Ewangelii Świętej można by włożyć w usta bohaterów, którzy stoją przed nami dzisiaj jako ojcowie niepodległej ojczyzny, jako ci, którzy walczyli o wolność ojczyzny, jako ci, którzy do dzisiaj są na posterunku, broniąc choćby naszych granic i naszej, naszej niepodległości. To bohaterowie znani i nieznani. Mamy ich w pamięci, często wyczytujemy ich podczas apelu, uroczystego apelu, często wydobywamy ich z zapomnienia. Chciałbym dzisiaj także w kontekście obecnych tu harcerzy czy członków Strzelca, młodzieży i dzieci przytoczyć jedną z takich osób, która wydaje mi się też mogłaby powiedzieć: wykonałam to, do czego zostałam powołana. Jak napisała w swoim liście, w swoim grypsie: powiedzcie mojej babci, że zachowałam się jak trzeba. To Danuta Siedzikówna, o pseudonimie Inka. Urodziła się w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku. Warto choć w dwóch zdań, w dwóch zdaniach nakreślić jej życie po to, aby zrozumieć jej ofiarę, którą złożyła, walcząc o niepodległość ojczyzny. Urodziła się w rodzinie, gdzie ojcem był leśniczy, jej ojciec leśniczy, jak to zwykle bywało po rozpoczęciu drugiej wojny światowej, został aresztowany przez władze radzieckie, zesłany na Sybir. Tam wyszedł z armią Andersa, ale niestety w czasie tego wyjścia zmarł. A matka w tym samym czasie, w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku, została, była członkinią Armii Krajowej, została aresztowana i bestialsko zamordowana w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku. I w tym kontekście kilkunastoletnia dziewczyna, Danuta, która została wychowywana, była wychowywana przez babcię. Babcia, widać z tego, była dla niej wielkim autorytetem, nie bacząc na niebezpieczeństwa, mając zaledwie piętnaście lat, złożyła przysięgę w Armii Krajowej i posługiwała jako sanitariuszka. I właśnie jadąc do Gdańska po leki, po potrzebne lekarstwa dla, dla tych, którzy już pod koniec wojny i, i po wojnie walczyli o niepodległość, została aresztowana, zdradzona w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku, dwudziestego lipca. Bardzo bestialsko była torturowana, ale jak sama napisała w grypsie tuż przed śmiercią, zachowała się jak trzeba, nikogo nie zdradziła. Przy jej śmierci był kapelan, któremu potajemnie wręczyła gryps. Jest mi smutno, że muszę umierać. Powiedzcie mojej babci, że zachowałam się jak trzeba. Została postawiona przed pluton egzekucyjny. Tu jest też pewnego rodzaju ciekawostka, że nawet twarde żołnierskie serca były jakby z niedowierzaniem słuchały rozkazu dowódcy i po oddaniu strzału okazała się, okazało się, że lekko ranna, a obecny w tej sytuacji oficer Korpusu Bezpieczeństwa Wewnętrznego po prostu strzelił jej w czoło. Jej grób został odnaleziony po wielu latach, w dwa tysiące piętnastym roku przez Instytut Pamięci Narodowej, a jej pogrzeb wypadł właśnie dokładnie w sześćdziesiątą rocznicę jej śmierci dwudziestego ósmego sierpnia dwa tysiące szesnastego roku w Gdańsku. Drodzy siostry i bracia, to przykład niezwykłej służby ojczyzny, zapewne jeden z wielu. Dla nas, uczniów Chrystusa, dla chrześcijan, jest to pewnego rodzaju wyzwanie do determinacji w służbie Panu Bogu i ludziom. Święty Paweł, który przemówił do nas w dzisiejszym drugim czytaniu, zachęcał swojego ucznia: weź udział w trudach, przeciwnościach znoszonych dla Ewangelii według danej mocy Bożej. Zadajemy sobie pytanie dzisiaj, czego dzisiaj potrzebuje ojczyzna? Na pewno wielu rzeczy. Potrzebuje modlitwy, którą dzisiaj zanosimy do Boga w Trójcy Świętej Jedynego. Potrzebujmy, potrzebuje także ofiarnej służby. Warto w tym miejscu przytoczyć zdanie błogosławionego kardynała Stefana Wyszyńskiego, który mówił: piękną i zaszczytną rzeczą jest umrzeć za ojczyznę, jednakże trudniej jest niekiedy żyć dla ojczyzny, trwać i wytrwać całe lata. Można powiedzieć, że także przykładem takiej służby Bogu i bliźniemu jest patron dnia dzisiejszego, święty Marcin, który był nie tylko mężnym żołnierzem, legionistą, ale także był człowiekiem wrażliwym na potrzeby drugiego człowieka, na potrzeby biednych i potrzebujących pomocy. Dzisiaj, dziękując Panu Bogu za odzyskanie niepodległości przez naszą ojczyznę, modlimy się o to, aby ta ojczyzna była mocna, by była silna, by była Wolna od wszystkich nieprawidłowości. Dziękujemy za to, że skończyły się w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku mroczne lata niewoli narodowej, ale jednocześnie myśląc o niewoli narodowej zastanawiamy się, co sprawiło, że Polska na ponad wiek była zniewolona, wymazana z map Europy. Warto przy okazji dzisiejszego święta przytoczyć słowa księdza Piotra Skargi, który przestrzegał swoich rodaków i rządzących, i obywateli przed niebezpieczeństwami, które mogą zaowocować wielkim nieszczęściem. Tu okazał się niestety prorokiem. Ale warto przypomnieć te jego przestrogi, także w kontekście czasów, które my przeżywamy. W swoich kazaniach sejmowych wylicza sześć chorób, które wróżą śmierć ojczyźnie. Jakie to były choroby? Po pierwsze, nieżyczliwość ludzka ku Rzeczypospolitej i chciwość domowego łakomstwa. Drugie, niebezpie-, druga choroba, niezgody i rozterki sąsiedzkie. Trzecie, naruszenie religii katolickiej. Czwarte, brak poszanowania władzy i króla. Piąte, niesprawiedliwe prawa. Szóste, grzechy i złości jawne, które podniosły się przeciw Panu Bogu i o pomstę wołają. Drodzy siostry i bracia, to przestroga, ale także przestroga dla nas, abyśmy w tym dniu, kiedy wspominamy odzyskanie niepodległości, kiedy wspominamy wysiłek związany z niepodległością, także i z tymi czasami, które nastąpiły w okresie międzywojennym, niełatwymi, ale owocującymi jakby taką niezwykłą postawą, której, której myśl oddaje powiedzenie, że wielu obrońców ojczyzny było kamieniami rzuconymi na szaniec. Chcemy modlić się i prosić Pana Boga o to, by ta wolność, która jest naszym udziałem, była dobrze rozumiana, by w tej wolności znajdowało się miejsce dla każdego człowieka i tego będącego pod sercem matki, a także tego, który, który stoi nad grobem. Modlimy się o to, aby obok tej wielkiej pracy i modlitwy dom nasz ojczysty stawał się jasny i czysty, bez afer, bez demoralizacji, bez tych, którzy patrzą tylko na, na swoje korzyści, nawet służąc ojczyźnie. Módlmy się o to, aby Polska była wolna, aby była królestwem Chrystusa i Jego Matki. Amen.